Dzień dobry, witam Was z Warszawy. Jak widzicie, aura już troszkę inna niż w pustynnym Rijadzie. Ze 20 stopni mniej. No idziemy standardowo z psem na spacer. Wczoraj akurat kamerki nie wziąłem, a Dominika powiedziała mi, że kaczki zaczynają chodzić w parach, więc dzisiaj stwierdziłem, dobra, wezmę. Ale przede wszystkim pokażę Wam coś jeszcze. Trzeba uważać, czego sobie człowiek życzy. Niedawno chodziłem tutaj i mówiłem, że no to stoi taki pusty lokal, mogliby zrobić siłownię. No i zgadnijcie, co tu się robi. Siłownia. Za jakieś 2, może 3 tygodnie będzie otwarta, z tego co się dowiedzieliśmy. No i skończą się wymówki. Tam niby było tylko 2 godziny różnicy, ale i tak zegar biologiczny chyba lekko się rozregulował i te godziny snu też się rozregulowały. No ale to wszystko wróci jeszcze do normy. Gorzej, że tak się przyzwyczaiłem do mówienia tylko po angielsku, że wczoraj kilka razy złapałem się na tym, że chciałem mówić do ludzi tutaj w Warszawie po angielsku. No, wczoraj kaczki tutaj na brzegu były, a dzisiaj już tylko i wyłącznie na jeziorku, więc nie pokażę wam, jak się połączyły w pary, jak drepczą sobie razem właśnie w parach. Pewnie trochę za późno przyszliśmy i po prostu psy już przegoniły kaczuchy. Dominika zwraca uwagę, że tu jest para, tam jest para i tutaj też jest taka troszkę inna para. I że wczoraj też taka była. No i takie prywatne odczucie. Brak słońca powoduje depresję. No i tutaj na okres zimowy musimy wykombinować jakiś ekwiwalent tego słońca. No jest masakra, tak? A no cóż, wyjazdy no nie są zbyt ekonomiczną opcją. Pracować trzeba. Trzeba coś pomyśleć, jak zaadresować ten temat słońca i niwelowania zimowej depresji.